Czy wiesz, że właśnie w tym momencie zaczyna się któryś tam odcinek BDM Vloga? <laughs> Tak, zaczynamy, bo tu zobaczcie, od kulis. No tak to wygląda. Tutaj ciuszki na przebranko do TikToczków różnych. Tutaj dwie lampy, lampiszony tak zwane. I tyle, tak to wygląda. Tu scenariusze opisane co i jak. A sytuacja wygląda tak, że mamy dziś co? 10 stycznia. Jutro jedziemy do Suwałk. Samochodziren machen. A pojutrze, czyli w czwartek, jedziemy już na Estonię. I to jest właśnie wstęp vloga do Estonii. I z grubsza tyle. Tyle mam do przekazania. Zobaczymy się jutro lub pojutrze z Sobolem, już z Ulianą oraz z Anastazją, z którą będziemy jechać malowbusem, legendarnym malowbusem. Tak to wygląda. Z nowości co? Chyba tyle. Albo, o, mogę się pochwalić. Tu, du sprechen Deutsch. Czy jakoś tak? Pewnie źle powiedziałem. Ale miałem na razie dwie sztundy. Germanen lernen, gesund. I tak to wygląda. Także można powiedzieć, że Onet zmienia. Axel Springer i inne takie. Kapitał niemiecki. Ale chyba też amerykański. Jakoś tak to wyszło. Także klasycznie zdrówko, zdrówko wasze. Yerba i spita za wasze zdrowie klasycznie. Także na dole czerwony guziczek, tak jak pod kolor koszuleczki, subskrypcja, like. Bardzo, bardzo mile widziane. Cały czas to jest systematycznie, powoli, ale systematycznie rośnie. Bardzo to mnie cieszy, więc dziękuję każdemu z osobna. Tutaj się cały czas to rozrasta, więc dzięki, badmintonowa wieść niesie się w świat. Skurczybyki, dziękuję serdecznie. I tyle, i tyle. Zobaczymy się już, myślę, w Suwałkach, gdzieś tam na biegunie prawie że północnym, czyli Suwałki. Może Litwa, może Łotwa, może Estonia, bo właśnie kierunek Tallinn to jest nasze miejsce docelowe, turniejowe. I tyle. Trzymajcie kciuki za bezpieczną podróż. Zaczynamy.
Nie, ja byłem z tym. Ja też. A ja do łazienki nie wchodziłem.
No to masz.
Czy ja i tak tam.
O.
Myślałem, myślę, że
No to zgaś. Jak jesteś. Po co wiesz? 2, 1 na 3 i potem 7. No, tak to wygląda. Już w Suwałkach jedziemy kierunek Estonia, to co zapowiadałem. Malowbus się mieni, Aplik się mieni, już tym razem nie Puncini. Legendy z nami nie ma. <clears throat> Nowy rok, nowe rzeczy, tak wam powiem. Czekamy na tego Ancymona.
I jedziemy kierunek Estonia. Dobrze, że kolega będzie prowadził, ma na to papiery, a ja będę sobie spał <laughs> smacznie. I zaraz też z tyłu będą dziewczyny tutaj, Anastazja oraz Uliana. O tutaj z tyłu. Ale to będziemy nagrywać wszystko na bieżąco, moi mili. A na Sobola nie czekamy, chyba idziemy. Albo zaczekamy, właśnie idzie. To trochę was tu przytnę albo przyspieszę. A zaraz tu będzie I mamy go. <laughs>
Dobry wieczór Państwu! Michał Sobolewski! Sobolewski! Jedziemy, słuchajcie, Tallinn, Estonia po raz drugi w naszej karierze.
Tak jest.
Jestem naprawdę szczęśliwy.
Było właśnie przed...
O, ja mów gaz, on mi gaz.
Zgasło, zgasło, zgasło. <laughs> Nagrało się.
Ja mów gaz, on mi gaz, cholera.
Tak było właśnie.
Risk of black ice. Ale nas black ice tutaj nie dotyczy.
Czyli jak widzicie, kierowca pobudzony, także w miarę okej. Ważne, żeby nie był zbyt pobudzony, bo tu będzie zaraz coś odpierniczone.
Chatę zamknąłem.
Wszystko git, tak, brama zamykana. I arrivederci Roma chciałby się rzec. Także pozdrawiamy i kierunek Tallinn.
Tak jest. Kierunek Tallinn. Jazda.
No i przeprowadzka z pokoju na pokój, bo w drugim, znaczy w pierwszym waliło szlugami, więc nam zamienili.
Dobry wieczór Państwu.
I jesteśmy po 8 godzinach voyage. Bon voyage, o, a tu jest fajn, 300. No to może ktoś zapłacił 300 tych ojrosów.
Albo kogoś podpieprzyliśmy, żeby zapłacił.
No bo ty, no śmierdziało fest. Tragicznie, bo nic nie wywietrzyło w 15 minut. I trochę inny widoczek niż rok temu. Więc fajnie, fajnie, fajnie.
Ja tam to
Można się delektować. I tyle. Po podróży jutro 14:30 gramy. Przeciwko Holendrom. Walka będzie. Na łobędzie. <laughs>
Ależ to było suche. Suche. I słabe, nie podobało mi się.
Tak jest, tak jest. No i dobrze, i dobrze. Na tym to polega. No, pisją.
No jeszcze do króla sucharów tutaj.
Nie, no coś się przycięło. Teraz leci. A, <laughs> teraz ja. No co? Co?
Muzyczkę wyłączyłem, można grać.
Można grać, mówisz?
Gramy to dzisiaj, to gramy!
Tak jest, tak jest.
Gramy!
Można grać, można jechać nawet, można tak powiedzieć. Za dnia widoczki takie nie widzieliście. No, fajne, fajne. No i co, gramy za 2,5 godzinki albo 3, coś koło tego, bo opóźnionko lekko jest.
U dziewczyn też jest opóźnionko.
Tak jest, tak jest, więc co, lecimy na nastroje waleczne jak zawsze. Napierdzielamy, lecimy z tematem.
Raz się przegrywa, raz się przegrywa.
U kolegi, proszę zobaczyć, jaki nieład artystyczny.
U mnie w sumie też. I za łóżkiem pyk też.
Niebo statystyczne. O właśnie, mamy okazję.
No.
To ja bardzo chętnie, albo nie z tym.
Ale wiesz, że ja tu wytnę.
A czemu? Mamy okazję zaprosić.
Bo mi nie zapłaciłeś. Nie no, zapłaciłeś 2 złote.
Okej, zapraszamy wszystkich.
Za dużo.
Polish U17 International Malo Festival Badmintona. Zapraszamy wszystkich 17-19 marzec tego roku. Największe badmintonowe, młodzieżowe widowisko w Suwałkach.
Słowo roku.
Zapraszamy, bądźcie z nami. Bądźcie tam z nami.
Tak jest, tak jest. To tak nieoficjalnie powiem, to jest turniej na moją cześć, bo 18 marca urodziny mam. Termin jest nieprzypadkowy, także przybywajcie, melanż będzie przedni. Zapraszamy serdecznie. Kolega stawia.
Musicie to zobaczyć.
Tak jest, kolega stawia, alkohole i inne takie są w cenie, także zapraszamy całą Polskę, niech przyjadą i zobaczą, jak się bawią Suwałki.
Musicie. Tak jest, tak jest.
<laughs> Otóż to, łyczek kofeinki za wasze zdrowie. To nie jest sponsorowane, nie bójcie się.
Ale stawiam alkohole do pierwszego mililitra, później już każdy sam płaci.
Otóż to, otóż to. No i tym akcentem kończymy, idziemy na halę. Nastroje jak zwykle bojowe, lecimy. Stawka sponsorowana.
Nie, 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 nie.
Ladies and gentlemen, on my right, Michał Sobolewski and Adam Szolc, Poland.
Players Mikk Õunmaa, Mihkel Tants, Emil Kübel and Markus Rüütsoy, please come to the meeting point.
And on my left, Andy Bauk and Gijs Netherlands. Michał Sobolewski to serve to Andy Bauk. Love all. Play. Service over. Service over.
Next match on court Badminton Estonia is men's double. Mikk Õunmaa, Mihkel Tants, Estonia, Viktor Peichev, Bulgaria.
8. Fault. Service over. Service over.
12.
Players.
Service over. Service over. Service over.
France, court ready set. Umpire Živile Simonaitytė, Lithuania. Service judge Harri Utu, Finland.
Service over. Service over. Service over. 19-17. Game.
Service over. Service over. Service over. 70. Service. Service over. Service over. Game. Thank you. Match won by Andy Bout and Gijs Thijs, 21-17, 23-21.
No i po meczu i równocześnie po turnieju. Z grubsza tyle. Komentować nie wiem, kurwa, ja taką jakąś bezsilność czuję, kurwa, jest... Dziwnie, dziwnie się grało i no i z mojej strony bezsilnie. Tu nie wiem, czy chcesz coś dodać. Końcówki znowu dwa odbiory, czyli proste błędy.
No kurwa, cały mecz my prowadzimy granie.
Co prawda nadgoniliśmy, 20-17 przegrywaliśmy, potem po 20. Jakieś tam akcje były i ostatnie dwa też returny w siateczkę. I tyle, no. Nie wiem, z mojej strony bezsilność, jakieś takie o, czy nogi z waty, czy co, jakoś tak nie czułem tej lotki po prostu. I tyle, i tyle, no wpierdol kolejny. Pierwsza runda. I do domu. A szkoda, bo teraz mielibyśmy w teorii kiedyś Japończyków, ale oni się wycofali, więc w teorii trochę łatwiejsza drabinka, ale to już takie gdybanie. Tyle z mojej strony.
No dramat, bo prowadziliśmy cały mecz my. My kreowaliśmy grę.
Mecz nie, set na pewno pierwszy. Mieliśmy przewagę i chuj nagle.
Pierwszy tak. 17-17 i 21-17. 4 punkty z rzędu straciliśmy przecież.
Czyli też końcówka. A prowadziliśmy też pierwszy set 11 tam. Nie, nawet było 8-3 chyba.
6.
8-3 wygrywaliśmy w pierwszym, potem też jakoś.
11, 11, 7 chyba.
A potem w drugim goniliśmy, ale nadgoniliśmy te 2-3 punkty mieli przewagę w drugim.
I mieliśmy setową na 21-20.
I nawet właśnie jedna setówka była 21-20 dla nas i potem w plecy. No tyle, tyle na świeżo. I co? I po turnieju idziemy pewnie Tallinn zwiedzić, coś zjeść. I tyle, takie życie wam powiem. No, więc widzimy się być może w Tallinie, coś tam pozwiedzamy i tyle. Nara. No i ostatnia przebitka z Estonii. Estonia się kończy, prawie się, ledwo się zaczęła, już się kończy. Tak to wygląda, ale oprócz doświadczenia zdobytego i takie tam przemyślenia, wyniesiemy coś innego z Estonii, mianowicie dwie lotki. <laughs> Nówki sztuki nieśmigane.
Maciek ma ulgowy, nie? Dobra.
Kolega tu udaje, że coś robi klasycznie, klawiatura mu się mieni i tyle. Posłowie jakieś pragniesz?
Boli ten mecz, bo to się nie powinno tak skończyć. Szkoda. Według bardzo, bardzo szkoda.
A mów do widza.
My nie przegraliśmy, my nie wygraliśmy, oni odwrotnie. My nie przegraliśmy, oni nie wygrali. Więc no, tym bardziej no to boli taka porażka. Bo można, za dużo no. Szczególnie te ostatnie dwa returny, prawda? Które no, zagraliśmy w pięknym stylu w siatkę. No to nie było dobre. I co? No tyle. No.
To nie wiem, to jest jakaś kamerka 360 stopni?
Okej, mam nadzieję, że zrozumieliście, a jak nie, to pod spodem będzie komentarz z opisem, co kolega powiedział. Ale jest rano, wybaczamy. I tyle. No i co, lecimy.
I tak, Ziobro.
Jedziemy do domu, Ziobro. <laughs> Taki jest plan, także dzięki, że byliście. Krótki odcineczek na dole. Czerwony guziczek, bo widzę, że tutaj nie subskrybujesz, cwaniaczku. No i like też mile widziany. Do zobaczenia wkrótce. <laughs> Widzę, czerwony.